Napis. Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce. Palma wielkanocna w obrządku rzymskokatolickim. Lipnica Murowana dwa tysiące osiemnaście. Maria Krzyszkowska.
Do wykonania palmy potrzebna nam jest tyka odpowiedniej długości, zgromadzona wiklina, wykonane bibułowe kwiaty oraz trawa stawowa, którą nazywamy potocznie palmą. Przystrajamy palmę jeszcze bukszpanem. Czub palmy przystrajamy bibułowymi wstążkami w różnych kolorach. Dopasowywujemy szerokość wstążki do wysokości palmy, do jej grubości, aby to wszystko miało taki estetyczny wygląd, bo na to również komisja zwraca uwagę.
Aneta Florek.
Zwyczaj robienia palm w Polsce sięga już dziewiętnastego wieku. Upamiętnia wjazd Chrystusa do Jerozolimy. Zazwyczaj palmy wykonuje się z witek wierzbowych. Wierzba symbolizuje zmartwychwstanie. To jest pierwsza roślina, która rozwija się właśnie, puszcza pąki, listki na wiosnę. W Lipnicy Murowanej bardzo żywa jest tradycja wykonywania palm, ponieważ to tutaj w Lipnicy jest konkurs na najwyższą palmę. Do wykonania takiej palmy nie wolno używać żadnych gwoździ, żadnych drutów, żadnych metalowych wzmocnień. To sprawdza komisja, tylko naturalna wiklina. Do postawienia takiej palmy nie wolno używać też żadnych dźwigów czy podnośników, tylko kilkunastu mężczyzn siłami rąk stawia taką palmę. Bywa niekiedy, że palma się złamie, no i niestety już nie zostaje dopuszczona do konkursu. Po wojnie zwyczaj robienia palm zaczął powoleńku zanikać. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku pan Józef Piotrowski wpadł na pomysł, by zapoczątkować konkurs na najwyższą palmę. Także te palmy rosły z roku na rok, z dwóch, trzech metrów do kilkunastu metrów. Widzimy tutaj panie dekorujące palmę. Ta palma jest przygotowana na tegoroczny konkurs, sześćdziesiąty konkurs już yy, na lipnicką palmę. Te palmy rosły z roku na rok. Yy, najwyższa palma mierzyła trzydzieści sześć metrów i pięć centymetrów. Palmy są ustawiane w ryneczku, ustawiane są wokół pomnika świętego Szymona, te wyższe przymocowywane do drzew. Y, oczywiście przed postawieniem taką palmę ocenia komisja. Te y, kryteria są bardzo przestrzegane rygorystycznie, ponieważ tak jak mówiłam, do wykonania takiej palmy nie wolno używać żadnych gwoździ czy drutów, tylko naturalna wiklina.
Palmy zazwyczaj stoją w rynku przez cały Wielki Tydzień, później zabierane są do domów. Jest taki zwyczaj, że w Wielki Czwartek y, mieszkańcy wykonują maleńkie krzyżyki, które później wbijają y, w pola czy w zasiewy. To ma chronić przed gradobiciem czy jakimiś różnymi nieszczęściami. Małe palmy zabieramy też do domu, można posa-, niektórzy stawiają je w oknie. To ma chronić również przed, przed nieszczęściami czy burzą y, i przynieść dostatek rodzinie. Nie wolno palmy wyrzucać. Palmę zazwyczaj się pali. Popiół z takiej palmy wykorzystuje się też w środę popielcową jako akt pokutny do posypania głowy popiołem.
Pani Maria w stroju ludowym. Biała bluzka, granatowa spódnica w kwiaty, ciemny gorset i czerwone korale. Ustawia pionowo sześciometrową palmę z wikliny, zdobioną bukszpanem oraz kwiatami i wstążkami z bibuły.
Wyróżnienie może dostała.
Przesuwający się obraz. Palma prezentowana od czuba po dół.
To jest nasza palma konkursowa na sześćdziesiąty konkurs w Lipnicy Murowanej na Niedzielę Palmową. Na chwałę Bożą i Lipnicy, małej ojczyzny.
Napis na białym tle. Wykonana przez panie Marię Krzyszkowską i Katarzynę Zatorską palma wielkanocna podczas sześćdziesiątego konkursu lipnickich palm i rękodzieła artystycznego imienia Józefa Piotrowskiego w Lipnicy Murowanej zajęła pierwsze miejsce w kategorii palm niskich od trzech do siedmiu metrów. Napis na białym tle. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce realizowany jest przez Małopolską Organizację Turystyczną. Poniżej loga Małopolska Organizacja Turystyczna i Szlak Architektury Drewnianej. Napis. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach działania sześć jeden Rozwój dziedzictwa kulturowego i naturalnego, poddziałanie sześć jeden trzy Rozwój instytucji kultury oraz udostępnianie dziedzictwa kulturowego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej loga Fundusze Europejskie Program Regionalny, Województwo Małopolskie, Małopolska Organizacja Turystyczna i Unia Europejska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego.